Mężczyzna powinien być latawcem dla swojej kobiety, a nie cegłą. Pamiętaj, że jeżeli nieustannie trzeba po tobie sprzątać, trzeba ci przygotować śniadanie, obiad, kolację, trzeba po tobie uprać, wyprasować, no to nie świadczy to dobrze o twojej organizacji. Jeżeli nie stać cię na dobre i ciekawe spędzanie wspólnego czasu, no to może oznaczać, że nie masz w sobie ciekawych perspektyw. Jeżeli wciąż nie liczysz się ze zdaniem innych, uważasz, że są w błędzie i uważasz, że wszystko wiesz, to jest to prosta droga do no nieciekawego egoizmu. Nikt z nas nie jest idealny. Nie ma ludzi idealnych, ale idealnie jest nad sobą pracować. Przede wszystkim wyciągać wnioski ze swoich błędów i wad. Pamiętaj, że szczęśliwego związku nie da się skroić na miarę. To wymaga ciężkiej pracy. Ale zapamiętaj, że mądry mężczyzna to twierdza dla swojej kobiety. Głupi mężczyzna to dla niej wyłącznie ruina.